Odtąd ludzi będziesz łowił. Odtąd ludzi będziesz łowił. I kochani, nie jest to wcale tylko zadanie dla świętego Piotra. Kogo mam posłać dzisiaj, Pan Jezus się pyta. Pyta się słowem, które wypowiedział w pięknej wizji wobec proroka Izajasza. Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Izajasz, doświadczony piękną wizją ognia, jakie serafiny wzięły z ołtarza i dotknęły jego ust, w pewien sposób był przerażony swoją grzesznością, swoją nieczystością, swoją słabością, że jest za słaby. Jak miał tę wizję, widział, jak jest bardzo słabym i grzesznym człowiekiem. Przez chwilę po prostu zapłakany i ogromnie wzruszony tą wizją płakał, a potem odpowiedział: oto ja, poślij mnie. I mamy bardzo podobną sytuację w Ewangelii, kiedy Jezus dokonuje wielkiego cudu dla apostołów, którzy świetnie wiedzieli, gdzie łowić, o której porze ryby biorą, jak zarzucać sieci i wiedzieli, że tam nie ma ryb. Pan Jezus powiedział: zarzućcie sieci. Tak, tu po prawej stronie łodzi zarzućcie sieci. Wyciągnęli tak sieć pełną ryb, że się rwała. I Piotr to zrobił, rzucił się do kolan i podobnie jak, jak Izajasz powiedział: odejdź ode mnie, Panie, bom jest człowiek grzeszny. Zawstydzony, zawstydzony i upokorzony ogromnie, bo on był świetnym rybakiem. On dobrze znał jezioro Genezaret. On wiedział, że tam nie powinno być ryb. Doznał takiego cudu, że rzucił się na kolana, totalnie upokorzony. Taki świetny rybak, totalnie upokorzony. Zawiodły moje knowania, zawiodły moje wizje, które miałem i Pan Jezus, który jest ze mną w łodzi, pokazał mi swoją potęgę i moc. Ogromnie upokorzony. I mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo ja taki rybak, tak świetnie znający to jezioro, nie mogłem Ci zaufać. I powiedziałem, nic żeśmy nie łowili, całą noc pracowaliśmy, nic. Odejdź ode mnie. Upokorzony. Gość, który się dobrze znał na jeziorze, upokorzony. I odtąd Pan Jezus mu mówi: będziesz ludzi łowił, będziesz ludzi łowił. Kochani, na co łowi się ludzi? Ludzi nie łowi się na to, że masz iść do kościoła w niedzielę, bo pójdziesz do piekła. Masz się modlić codziennie rano i wieczorem, bo jak nie, to ci Pan Jezus pogrozi.
Mamy taką wizję może naszych dziadków, czy naszych rodziców, czy księży katechetów. To jest strasznie okropna i krzywdząca i złamana i zwyrodniona wizja Jezusa i Pana Boga. Wizja, którą mamy w Ewangelii, wizja, którą mamy w Słowie Bożym, to wizja ogromnej mocy, wszechmocy, jaką otrzymujemy, kiedy zbliżamy się do Boga. To jest życie, które wstępuje do głębin naszych serc, które nam przywraca moc. I kochani, ludzi nie nawraca się na to, że masz iść do kościoła, a ty nie chodzisz do kościoła. Oj, to ty jesteś niedobry, jak ty nie chodzisz do kościoła. O, ty musisz chodzić do kościoła, bo do kościoła chodzą ludzie tylko święci, dobrzy, doskonali, fantastyczni, wspaniali. A ja z tobą nawet się kolegował nie będę, bo ty do kościoła nie chodzisz, ty jesteś po prostu jakiś dziwny, inny. Kochani, to nie jest droga łowienia ludzi. Jak łowi się ludzi? Pokazał nam to świetnie święty Jan Paweł drugi. A do końca swojego życia mówił: módlcie się za mnie i za życia i po śmierci, bo jestem wielkim grzesznikiem. Jestem wielkim grzesznikiem. A ilu z nas uważa, że się nie ma z czego spowiadać, bo po prostu nikogo nie zabiło, nikogo nie ukradło, nikomu nic nie zrobiło. Ja, nie, ja jestem po prostu, ja nikomu nic złego nie robię. Ja jestem człowiek, który chodzi do kościoła co niedzielę, który się modli dwa razy dziennie, który wszelkie posty zachowuje, dziesięciny składa, jestem doskonały. A to nie, to ona się musi zmienić, to mój szef pracy się musi zmienić, to ten się musi zmienić, bo ten skubany to nie chodzi do kościoła. A? On się musi zmienić. Kochani, my wszyscy, wszystkich chcemy nawracać i zmieniać, ale ja nie, ja, ja się nie mam z czego spowiadać. Ja jestem doskonały. Jan Paweł drugi, papież. Po śmierci wszyscy wołali subito santo, mówił: módlcie się za mnie za życia i po śmierci, bo jestem wielkim grzesznikiem. I spowiadał się co tydzień. I miał się z czego spowiadać. Rozumiemy specyfikę Ewangelii? Że jak się spotkamy z Bogiem, jak mamy wizję mistyczną Boga, jak się kontaktujemy z Jego Słowem, to widać najdrobniejszy cień naszego życia i On nas po prostu przeraża. On mnie przeraża mój grzech w relacji do świętego Boga, jak Izajasza przerażał sam Bóg w swojej świętości, w swojej czystości. Mówi: ja jestem człowiek o nieczystych wargach. Zobaczyłem Boga, ja, człowiek biedny.
Nie mówił, że wszystkich będę teraz zmieniał i nawracał, bom spotkał Boga. Zobaczył swoją nędzę jako człowiek. Piotr zobaczył swoją nędzę jako człowiek. I w tej nędzy chciał iść drogą wskazaną przez Słowo, przez Słowo Boże. Chciał, chciał żyć Słowem Bożym. I kochani, ci ludzie, którzy zaczynają swoje życie konfrontować ze Słowem Bożym, zaczynają zmieniać świat. Ci ludzie, którzy zaczynają mocno konfrontować swoje życie w Słowie Bożym, zmieniają świat. To jest tak, jak z lampą, która jest na środku i świeci. Mnóstwo ludzi żyje w ciemności, a wystarczy, że jedna osoba wnosi światło. Nie musi nikogo zmieniać, tylko ludzie po prostu lgną do tego światła. Lgną, kleją się do tego światła. Ten człowiek nie może się oderwać po prostu od ludzi, bo jak ćmy do tego światła ciągną. Rozumiecie? On nikogo nie nawraca. Jak ksiądz Jan Twardowski mówił, nie przyszedłem nikogo nawracać. Nie przyszedłem nawracać Pana. Przyszedłem tylko podzielić się moim doświadczeniem Jezusa. I kochani, jeśli ktokolwiek zobaczy w tobie coś dobrego, zobaczy w tobie po prostu światło życia, uwierz mi, że ludzie są stęsknieni, spragnieni. Dlaczego chodzą na kabarety? Bo są stęsknieni tego, żeby się po prostu, żeby trochę życia wziąć. Są stęsknieni życia, wegetują. Codzienny czas to jest taka wegetacja, takie jeść, spać, siku i tak dalej. I chcą odrobinkę życia zaczerpnąć. Jeśli ty im życia przyniesiesz i pokażesz, że to życie bierzesz od Jezusa, nie musisz gadać nic, chodź do kościoła, weź się módl dwa razy dziennie. On się będzie pytał, skąd ty czerpiesz to światło, skąd ty czerpiesz to życie. Nie będziesz musiał nawracać. Nie. Ludzie będą się jak te ćmy do światła kleić. Ktoś, kto spotkał Jezusa, ktoś, kto Go doświadczył, ktoś, kto się Nim dzieli, naprawdę nie ma czasu na posiłek. Naprawdę nie wie, jak ułożyć czas, żeby się wyspać, bo ma ciągle, ciągle pełne ręce, serce, telefony zajęte. Tak ludzie lgną, bo chcą życia. Nie można się do tych ludzi często dodzwonić. Tak ludzie lgną, bo szukają życia, żeby ktoś im pokazał, skąd czerpać życie. A Jezus daje życie. Jezus jest życiem.
Nie nawracajmy więc ogniem i mieczem, siłą. Czerpmy światło, czerpmy moc z tego rozpalonego węgla, które kap-, który kapłan wkłada w nasze usta. Każdej na każdej mszy świętej mówi ciało Chrystusa. To jest rozżarzony węgiel. To jest Bóg święty. To już jest Jego życie. To już jest Jego serce. Wymienia, robi dokładnie transplantację na każdej mszy świętej i wymienia. Daje ci swoje serce. Już nie żyjesz swoim życiem. Już twoje życie jest na nowo zamienione na, na miłość. Twój egoizm zamienia się na miłość, a ludzie tęsknią za miłością. Tęsknią za tym życiem. Bierzmy więc życie z ołtarza. To boskie ciało, boskie serce. I czerpmy moc z ożywczego Bożego Słowa. Nie tylko w Kościele, ale także w naszych domach. Więc czytaj Biblię, módl się co dzień, miej kontakt z Chrystusem. Jeśli wzrastać chcesz, jeśli chcesz być światłem, takim światłem, do którego ciepła lgną wszyscy, by odrobinę życia zaczerpnąć. Jeśli wzrastać chcesz, czytaj Biblię, módl się co dzień. Amen.